Keller Kamp Gliwice, przyczepa E:DERO trzysta pięćdziesiąt, znacie ją doskonale, ponieważ mamy ją na wypożyczalni, ale bardzo lubimy tą przyczepę. Tu w, tej, w tym konkretnym modelu jest D M C tysiąc sto, my posiadamy D M C siedemset pięćdziesiąt i to jest pewien nowy trend, który jest, jest i chyba będzie panował wśród klientów w branży i w świecie karawaningu. Prostota, lekkość przede wszystkim, fajne materiały, przyjemne, ciepłe, robiące domowe wrażenie. Przy czym pamiętajcie, że to też oprócz fajnych rozwiązań jest też fajna cena. A tego dowiecie się na naszej stronie internetowej. Modele E:DERO coraz mocniej wchodzą do gamy L M C. Zapraszamy do Gliwic, do firmy Keller Kamp. Tam na żywo będziecie mogli zobaczyć tą przyczepę lub będziemy również na targach w Poznaniu. Zapraszamy serdecznie. Przyczepa E:DERO czterysta C. Bardzo ciekawa przyczepa. Zaraz Wam pokażę ją w środku. Bardzo duży, przestronny układ. Przede wszystkim małe D M C, bo tysiąc sto kilogramów, jak widzicie. Wysokość i szerokość dwieście dwadzieścia trzy centymetry, dwieście pięćdziesiąt dziewięć wysokości. Może to ma mniejsze znaczenie. Długość, czyli to, co określamy tutaj, jest pięćset trzydzieści centymetrów, a wydaje się, że przyczepa jest bardzo duża. Pokażę Wam ją w środku. Na wejściu mamy dwuosobowe łóżko i troszeczkę takiego stylu E:DERO, ale takiego bardzo, bardzo funkcjonalnego, z możliwością oczywiście rozłożenia tych wszystkich elementów, ale przede wszystkim zobaczcie, w przyczepie, która ma nieco ponad pięć metrów, olbrzymia przestrzeń i duże okno. Okno, ściana, po podniesieniu oczywiście. Czuję się tą przestrzeń w tej przyczepie. Mała kuchnia, no ale wiadomo, do tych potrzeb, co tu dużo powiedzieć, powinno się raczej gotować na zewnątrz. Malutka lodówka, miejsce na łazienkę, miejsce na pewnego rodzaju ewentualnie szafę wiszącą. Toaleta jest tutaj turystyczna z możliwością półki oczywiście i no i to, co potrzeba w przyczepie. Małe, lekkie, bardzo dobrze pozycjonowane cenowo, bo co jest najważniejsze, dostępne w Keller Kamp Gliwice. I co jest ważne? Co jest ważne, zobaczcie, jaki tutaj jest fajny układ, jeżeli chodzi o ten, można powiedzieć, podnoszony, podnoszoną ścianę. Bardzo fajnie to powiększa. Mała, prosta przyczepa w dobrej cenie. Szczegóły w Keller Kamp Gliwice. Zapraszamy. Targi Dusseldorf dwa tysiące dwadzieścia pięć. Keller Kamp prezentuje przyczepę E:DERO czterysta siedemdziesiąt.
To może być hit sprzedaży, to może być coś, co, tak jak wspomniałem na poprzednich filmach, zrobi dużą rewolucję seria E:DERO. E:DERO, czyli możemy nazwać prostota, proste rozwiązania, łatwe, przyjemne, przede wszystkim tanie i funkcjonalne, czyli to, o co nam chodzi. Zobaczcie na początku, po wejściu do tej, można powiedzieć, niewielkiej przyczepy, bo tego dane techniczne, wróćmy, sześć metrów długości, słuchajcie, sześć metrów długości, niecałe, tysiąc sto D M C, to jest bardzo fajne D M C. Mamy przyczepę, gdzie od razu po samym wejściu czuć ciepło i taki domowy styl. Chyba tym się będzie charakteryzować seria E:DERO. Dla dzieciaków łóżka piętrowe, jak najbardziej, ale akcenty takie domowe, ciepłe, fajne szafki i kanapa. Przyczepa, tak jak wspomniałem, jest bardzo krótka, ale jak sami widzicie, przestrzeni do funkcjonowania w przypadku deszczowych, chłodnych dni jest bardzo, bardzo, bardzo dużo. Zobaczcie z tej strony, jak to wygląda. Myślę, że to będzie fajna alternatywa w bardzo fajnej cenie. Taki trend, e, będziemy również proponować naszym klientom. Zapraszamy, Keller Kamp Gliwice. Już za niedługo na targach w Poznaniu będziemy prezentować również pewną serię przyczep, ale szczegóły w środku. Tak więc, moi drodzy, to było E:DERO czterysta siedemdziesiąt, niecałe sześć metrów. sześć metrów długości i bardzo, bardzo fajny, prosty układ.